W tym odcinku jak działa drzewko bonsai. Czy uda nam się wreszcie dotrzeć do pracy i randka w domu z naszym znajomym. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Od razu na wstępie pamiętajcie, że subskrypcja, łapka, komentarz to są bardzo mile widziane przeze mnie rzeczy i zawsze budzą uśmiech na mojej twarzy. I zapraszam Was do inzoi, a dokładnie do Marceliny. Patrzymy sobie tutaj, jak wstaje nowy dzień. Słońce nam tutaj rzuca pierwsze promienie, nawet już wpadły tutaj do mieszkania Marceliny, no, do jej sypialni. I dzisiaj nareszcie pójdziemy do pracy. Wreszcie to będzie pierwszy dzień pracy, zobaczymy. O, patrzcie, jak fajnie to wygląda, nie? Ona chyba chrapie. Ej, Marcelina, chrapiesz? W każdym bądź razie ja ją już obudzę. Wstawaj, moja droga, wstawaj. O, tak, pierwszy dzień pracy dzisiaj. Na pewno się cieszy Marcela. Choć jakaś taka wstaje niezadowolona, jakaś taka... O, szybko się przebrała. <laughs> No dobra, więc lecimy z tym. Ona pracuje, już właściwie nie pamiętam, zatrzymam to na chwilę, gdzie ona pracuje, bo jakśmy zaczęli, to było mieszkanie, było zwiedzanie miasta, a do tej pracy ciągle było daleko. Zerkniemy sobie w harmonogram i tutaj mamy, zobaczcie, pracę DewuSoft. Zatrudnia ekspertów z około dwudziestoletnim doświadczeniem, którzy przewodzą globalnym innowacjom. Dobrze, czyli ona tam pracuje i troszeczkę programowaniaśmy liznęli ostatnio. I przypominam, że to jest taka jej krótka historia, że ona przyjechała tutaj na wymianę pracowników z Europy i tutaj właśnie w Korei pracuje sobie w biurze. Jak widać, to było to DewuSoft. Ja bym chciała, żeby ona coś sobie przygotowała do jedzenia. Przygotuj jedzenie, moja droga. No i yy, chodź, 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 idzie, idzie, dobra. A tutaj widzicie mamy, o dobra, naleśniki niech będą. Mamy okno z tej strony, tutaj z sypialni i stąd pada nam słońce. Natomiast tutaj jakby do tego okna w kuchni jeszcze ten słoneczny blask nie dotarł. No fajnie, to jest takie mm, przemieszczanie się tego słońca i promieni słonecznych, e, takie dość realistyczne, prawda? Wstajemy rano, mamy wschodnie okna, tak sobie wyobrażam w życiu, tak by było, nie? No to wpada nam tutaj słońce. No, to jest takie chyba usytuowanie budynku, można powiedzieć takie południowo-wschodnie, więc to słońce rano zaczyna w sypialni, potem się przemieszcza i tutaj mamy w kuchni już zaczynają nam się te promienie słońca pojawiać, zobaczcie. Fajnie to wygląda, tylko ściany nam znikły, nie? <laughs> Gdzieś tu było postawienie ścian. Tu. O, teraz widać to słońce. No dobrze, jedz Marcelinka. O czym to ja mówiłam?
A o tej jej pracy, że ona tam ma coś tam z programowaniem, chyba ostatnio zaczęliśmy, zaczęła pisać wtyczkę. A, i przypomniało mi się, słuchajcie, tutaj w torbie ta kawa, którąśmy zamówili, jeszcze mamy dwanaście godzin do zepsucia. I jest tu coś takiego jak wyrzuć i wyjmij. Tego wcześniej pewnie to było, tylko po prostu nie zauważyłam, jak to ja. Więc ja jej dam, żeby wyjęła tę kawę. Zobaczymy, co się stanie, bo ja tam ubolewałam nad tym, że jak to zamówiłam kawę i nie mogę się jej napić, ani wyjąć, ani co. A jednak mogę. I tutaj obok jest plus in, jest to wtyczka do pobierania wideo. Prosto i łatwo, pobierz filmy przesłane do sieci na swój komputer bez reklam. Twórcą jest Marcelina i postępy czternaście procent, czyli ona zaczęła tę wtyczkę pisać i można jej tutaj jakby dać, żeby kontynuowała. Czyli coś takiego tutaj można podziałać z tym plecakiem jednak. No to dobrze. Dobra, no ja jestem ciekawa, jak ona tę kawkę... Yy, czy ona wyjęła już tę kawę? Nie. A to nigdzie nie jest jakby zakolejkowane. Teraz jest. No. I mamy kawę! Czy to znaczy, że ona ją wypije? Nie, postawi. A, i teraz mogę wypić. Włóż do torby, umyj, wyrzuć. Kurczę, patrzcie, no to jest idealnie. Naleśniki na śniadanie, kawusia, a potem idziemy do pracy. Idealny początek dnia, nie Marcelina? Super. Sprzątaj ze stołu, umieść. Wiecie co? No dobrze, to niech ona pije kawkę. I tutaj coś było z tymi umiejętnościami. Podlej. Związanymi z ogrodnictwem. Patrzcie, tutaj nam bardzo mało brakuje, żeby ona wbiła sobie ten poziom. Także spróbujemy. I w ogóle dla mnie, <laughs> no ja wiem, że może ja to jestem ja, ale dla mnie są tak małe te ikonki, pomimo że przecież ja gram na pececie, no. No jakby nie byłem chciała, żebym mogła sobie to, to, to tak powiększyć. Nie tylko tutaj, tu jest takie coś, że możemy złapać, ale jakby... O, mamy umiejętność ogrodnictwa. Jakby no, nie mogę tych ikonek powiększyć i to jest trochę ból <laughs> dla mnie. No dobrze, osiągnięto drugi poziom ogrodnictwa. Marcelina Kowalik osiągnęła drugi poziom. Teraz można uznać, że Zoe umie dbać o kwiaty. Ja jestem ciekawa, ile jest poziomów tych umiejętności i czy wszystkie mają tyle samo poziomów. Może kupić donicę z bonsai i nowe donice z sadzonkami. Po zakupie podstawki pod donicę bonsai i przycięciu drzewka bonsai może sprzedać gotowe drzewko dla zysku. Ej, to my to zróbmy. Ogarnijmy ją. Kurczę, wiecie, to sterowanie to jest dla mnie takie nieintuicyjne. Chodź sobie użyj i weźmiemy sobie od razu prysznic. Możemy też wyprać nasze ciuszki.
No, szykujemy się po prostu do pracy. Tu się pojawiły nam jakieś pragnienia. Ja też bym chciała móc powiększyć te ikonki, żeby to, to jakoś tak było mi wygodniej po prostu. Ale dobra, już niech będzie i tak. W ogóle ta gra jest, wiadomo, we wczesnym dostępie i co trochę dochodzą jakieś aktualizacje i przed uruchomieniem gry też była aktualizacja. Obawiałam się, czy to wszystko będzie działać. Coś tam popoprawiali, coś tam ponoć dodali. Jakieś nowe okna, nowe tam wzory do ścian i tak dalej. Trochę do kasa coś. Także ciągle, ciągle twórcy pracują. Pracują cały czas. Także gierka się rozwija. Dobrze, ja to zatrzymuję na chwilę, bo chciałam to bonsai. Więc chyba muszę przejść do trybu budowania. Podstawka na donicę z bonsai. A dlaczego to się nazywa podstawka? Nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Skromna podstawka umożliwiająca tworzenie oszałamiających i pięknych drzewek bonsai. A czyli to jest jakby chyba taki zaczątek, tak? Warunek, wymagany poziom drugi dla umiejętności ogrodnictwa. Dobrze, czyli spełniamy ten warunek, to ja to biorę. Za sto miałów, tak? No to dlatego się to nazywa podstawka, bo faktycznie to jest jakby... Tu, tu nie ma nic, to jest po prostu podstawka, no i tyle. Tak. I interakcja jedyna, przytnij drzewko bonsai, tu tego drzewka tu nie ma. Ale dobra, a może trzeba drzewko kupić oddzielnie? Nie mam pojęcia. To zaraz się przekonamy. A przyszła Marcela. O, widzicie, i teraz możemy kupić dopiero to drzewko. <laughs> Coś takiego niesamowite, prawda? <laughs> No dobra. Chmura w słońcu, przytulne gniazdo i forma prawdy. A tu są jeszcze inne, ale jeszcze nie mamy odblokowanego. Patrzcie, i tu są levele, czyli ta umiejętność rozwija się dalej, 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 aż do dziesiątego poziomu. I wtedy mamy spokojną równowagę i kierunek życia. Czyli to nie jest tak jak w Simsach, że mamy drzewko bonsai i w zależności od umiejętności możemy go formować na różne kształty. Tak? Tylko po prostu jak kupimy jakiś kształt, no weźmy sobie to, to gniazdo, nie? Aha. Yy, tylko że, yy, znaczy chciałam powiedzieć, dążyłam do tego, żeby powiedzieć, że mm, tutaj kupujemy konkretny kształt i ona zawsze będzie wycinała tylko ten kształt, jeżeli ja dobrze to rozumiem. Natomiast w Simsach kupujemy jeden kształt, a oni w zależności od umiejętności ten kształt formują na inne kształty. Jakość zła. <laughs> Może to wynika z tego, że dopiero co wbiliśmy ten poziom. Sprzedaj w Pocket Market. O, podziwiaj, powąchaj, podlej. Dobra, dawaj, podlej, to nam się tutaj e, podziel się uczuciami. Devusoft w trakcie od dziewiątej do szóstej. Edytuj harmonogram, anuluj element harmonogramu, idź. Czyli trzeba iść do pracy. No na tośmy czekali, także idziemy do roboty. To ja jej tutaj to... Yy, tu, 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 podziel się uczuciami. O kurczę, skasowała mnie to, co trzeba. Holender, pójdziesz sama do pracy?
Chyba pójdzie, słuchajcie, to całe szczęście. <laughs> Bo jej to skasowałam. Dobra, gdzie ona jest? Pewnie idzie tutaj na to metro albo pojedzie samochodem. Idzie. Zobaczymy, czy będzie jechać samochodem. Udano się na zaplanowane wydarzenie, czyli bierze taksówkę, aby wziąć udział w zaplanowanym wydarzeniu. Aha, czyli pytają mnie, co ona, że ona chce w taksi pojechać. Dobrze, no już jedź tą taksówką. Się myślałam, że swój samochód weźmie. I gdzie to jest? Do tej taksówkiśmy wsiedli. Zakładam, że tu, chociaż tu jest znaczek naszego Sima nad tym naszym samochodem. Dobra, ja się spotkam z wami na miejscu, albo jak zacznie się coś ciekawego tutaj dziać. O, zobaczcie. Dałam jej, żeby otworzyła okno po stronie ym, kierowcy. Zakręć szybę po stronie kierowcy. A, czyli ona ma taki automat. Choć ten kolor samochodu to, to, to nie był trafny wybór. No ale cóż. No ale cóż, no, zdarza się. <laughs> Yy, włącz światła. Yy, prawy kierunkowskaz. A tu są gdzieś kierunkowskazy w tym samochodzie w ogóle? O! Co na nas trąbią? Holender. Holender! Yy, włącz światła du, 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 drogowe. O, włączyła faktycznie. Dobra, yy, otwórz okno yy, tylne. No kurczę, patrzcie, działa to. No normalnie to działa. No nic dodać, nic ująć. Fajnie to zrobili, no. <laughs> Od obsługa samochodu. No dobrze. Co ty byś chciała? Wyjść za mąż. No postaramy się to spełnić. Postaramy się. Dobrze, wysiadamy z samochodu. Chciałabym, żeby ona poszła do pracy i tutaj powiem wam, napotkałam pewną ścianę, bo nie wiem, co mam dalej zrobić. Zatrzymam to na chwilkę. Wsiadła do taksówki tak jakby automatycznie, chciała pojechać do pracy, no ale siedziała, siedziała i nic z tego nie wyszło. No to ja ją dałam do samochodu, ale na samochodzie też widzieliście, nie było tam opcji, żeby pojechała do pracy. Jedynie z mapy świata można pokierować, gdzie ma pojechać, ale zasadniczo pierwszy dzień w pracy nawet nie wiem, gdzie to jest. <laughs> No i w zasadzie utknęliśmy troszeczkę. Nie wiem, jak ja mam jej dać tę pracę. Więc chyba poczekamy do następnego dnia i ten kolejny dzień będzie dopiero tym naszym pierwszym dniem w pracy. Także widzimy się za chwilę.
I jeszcze na chwilkę do Was wskoczyłam. Po prostu przez ten dzień, który tutaj będziemy czekać na kolejny dzień pracy, ja jej dam, żeby ona pisała tę wtyczkę, co tam miała w plecaku tutaj, nie? To po prostu jej to dam, niech ona sobie to pisze, kontynuuje. I chciałam Wam pokazać, że w harmonogramie po prostu nam znikło to Devusoft. Tak jakby, nie wiem, jeśli nie poszliśmy, to mamy chyba dalej dzień wolny. Czy coś, coś w tę mańkę chyba. No nie wiem, może ja coś źle zrobiłam, że ona nie poszła do tej pracy, trudno. W każdym razie widzimy się za chwilę, następnego dnia i już pójdziemy sobie, a przynajmniej spróbujemy pójść <laughs> do tej pracy, bo jestem jej bardzo ciekawa. Przerywnik numer dwa, moi drodzy. <laughs> Pojawiło się takie pragnienie, chcę przetestować gaśnicę. No więc myślę, dobra. Kupiłam jej gaśnicę i proszę, przetestuj działanie. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak to wygląda? Co ona tutaj chce zrobić? Aha, ona sprawdza, przygląda się tej gaśnicy. O, dobra. Tyle? Tyle. Okej. I to by było na tyle. Czyli po prostu chciała obejrzeć gaśnicę i sprawdzić, czy jest wszystko w porządku. To chyba wynika z jakichś jej cech. Dobrze, i za takie rzeczy, za spełnianie tych jej pragnień dostaniemy te monety miał, o czym wcześniej tak jakby nie wiedziałam. Zaraz Wam to pokażę, bo te monetki tutaj na karcie Zoi są widoczne. O tu, mamy sklep miał i ja początkowo myślałam, słyszycie to? Ta melodyjka, <laughs> to słodkie jest i śmieszy mnie trochę. Myślałam, że to będzie jakaś mikropłatność czy coś w tym stylu, a to po prostu są monetki, które zdobywamy za wypełnianie tych pragnień. Możemy sobie tu kupywać takie ponczusie słodkie. No i tam jest pączek podekscytowania, zwiększa podekscytowanie na sześć godzin. Przykładowo, nie? Bo tu są różne te kształty pączków i różne ceny. Patrzcie, są takie i za dwieście. Pączek spowolnienia utraty energii. No to wiadomo, nie? Pączek spowolnienia utraty higieny, jasna sprawa. Czyli mamy takie ułatwienia w postaci nie tyle cech, tak jak w Simsach, tylko bardziej y, takich y, ponczusiów. I tu mam jeszcze ciekawostkę dla Was. Jeżeli damy Simce, żeby ona na komputerze umawiała się na randkę, jest coś takiego, słuchajcie, jest coś takiego tutaj. Działania związane z umiejętnością. Umów się na randkę online. Wtedy ona przegląda te profile innych Zojków i bardzo szybko rośnie jej umiejętność uroku. Tu jest taka umiejętność, ona ma ją na poziomie szóstym, a ja jej to dałam, żeby jeden raz tę interakcję wykonała. Także to jest taka podpowiedź, jeśli ktoś chce rozwijać u Zoi umiejętność tego uroku osobistego, bo to chyba jest urok osobisty, to warto właśnie kliknąć na komputer, umów się na randkę online. Ona zasadniczo mm, nigdzie się na żadną randkę nie wybiera po tej interakcji, ale rozwija jej się urok osobisty. Okej, to czekamy na wyjście do pracy. <laughs> Tak więc, moi drodzy, podejście numer dwa do wyjścia do pracy. E, tu, tu, tu. Mamy tutaj idź po taksówkę znowu. Zobaczymy, co z tego będzie i idź do pracy. Ja tu nic nie będę zmieniać, po prostu ją puszczam, może tym razem się uda. Chodź, Marcelina. Mam nadzieję, że uda ci się dotrzeć tym razem do pracy, bo bardzo mnie ciekawi, jak ta praca będzie wyglądała. Znowu ona wsiada do taksówki. Udano się na zaplanowane wydarzenie, bierze taksówkę, aby wziąć udział w zaplanowanym... Okej. I zobaczymy, co się tym razem stanie, bo na razie nie dzieje się nic. Czyżby ta praca była karierą zamkniętą? Ale wątpię. Raczej chyba nie. Deszcz pada, zobaczcie. Mhm. Mamy piękny deszczowy dzień w inzoi. A słuchajcie, może to tak faktycznie jest, że ta kariera jest karierą zamkniętą i po prostu Marcelina wychodzi i znika. I wróci nam do domu po skończonej pracy. Bo ja jakby, ja byłam pewna, że tu wszystkie kariery są otwarte, że nie ma czegoś takiego jak królicza nora. Ale może się mylę, może tak nie jest wcale. Być może to też jest w trakcie rozwoju i z czasem będzie to miejsce pracy dostępne. A jeszcze zobaczmy w harmonogram. Ja to zastopuję na chwilkę. Tu, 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 tu. No i ona tak jakby, tak jakby jest w tej pracy, nie? Zobaczmy, jak to jest z tym panelem. Zaraz, zaraz, wróćmy do telefonu. Niech to tam leci sobie ten czas. Pokażcie mi telefon. I kariera. No i tutaj mamy, że niby obecność dwa. Nieusprawiedliwiona nieobecność. Też chciałabym, kurczę, ten panel móc sobie powiększyć, żeby było wygodniej. No ale jest jak jest na razie. Czyli chyba to działa na tej zasadzie, że ona po prostu <laughs> jest w pracy. Bo obecność dwa, czyli tamtym razem też jej zaliczyło, że była w tej pracy jakiś czas, tak? Czyli e, czekałam na to, żeby zobaczyć króliczą norę. A, super. <laughs> No dobra. Czyli widzimy się, jak Marcelina wróci z pracy. Zobaczcie, kto do nas dzwoni. Takuro. Hej, tylko nasza przyjaźń trzyma mnie przy życiu. O kurczę, no to kurczę, kurczę. Pozytywny, negatywny. A co to jest to w środku? Tak. Potrzebny mi tłumacz. <laughs> Czyli nie wie, o co nam chodzi, tak? Okej. I zaraz Marcelina wróci z pracy. Tak, dostaliśmy pieniądze, Marcelina wróciła z pracy. Ot i cała historia.
No po prostu mnie to śmieszy. Śmieszy mnie to, że ja myślałam, że tu nie ma króliczych nor i po prostu czekałam, jak ta praca będzie wyglądać, co tam się, co tam w tej pracy będzie. A to królicza nora. <laughs> No dobrze, ale ja to ja, więc no. Fajnie. Yy, Wiecie, co bym chciała jeszcze zrobić? Chciałabym yy, zaprosić tego Takuro, skoro on tam do nas coś pisze, coś tam do nas dzwoni, wiecie, takie rzeczy. No to, a poza tym tutaj ciągle się pojawia jej to pragnienie wyjścia za mąż związane z jej tam jakąś aspiracją, którąśmy wybierali na początku. <clears throat> Gdybym ja klikła tu, mm, zadzwoń. Takuro, jesteś tutaj? Jest chyba. O dziwo, zadzwoń do niego. A mogę go tu zaprosić? Zadzwoń. Oczekiwanie. Przerwij zbieranie. Uuu. Czy to znaczy, że on do nas przyjdzie? E, patrzcie, chyba tak. Słuchajcie, jeśli uda nam się tutaj romans, jakieś zaręczyny, to nie szukamy więcej, bierzemy co jest. Bo to jest do testów, prawda? No chcemy to wytestować i udałoby nam się spełnić to marzenie wyjścia za mąż jej. Zobaczymy, zobaczymy. No Takuro, czekamy na ciebie. Czyli ona sobie tutaj stoi i czeka, a on gdzieś... A mogę w ogóle go zobaczyć? Nie, nie mogę. Dobra, nic nie klikam, bo zepsuję. <laughs> Niech on tutaj do, dojdzie do nas. Zapraszamy. A gdzie ty jesteś? Gdzie on jest? Kluczy gdzieś. Po mieście. O, jest! Jest już koło naszego bloku. Dobra, dobra. To zaraz powinien się tutaj dostać. Czyli tak to wygląda, słuchajcie. Dobra. Randka. U, udało ci się dotrzeć do miejsca docelowego. Trochę jak w nawigacji. <laughs> Sprawdźmy, jakie wspomnienia i historie będą tworzyć Zoe. Cieszę się, cieszę się. Pokażcie się. E, moment. Jak ty wyglądasz? Bo ja już nie pamiętam tak dokładnie ciebie. No taki se, słuchajcie, on już jest takim widać starszym simem, nie? No ale tutaj podbija do naszej Marceliny. Tak jak mówię, nie będziemy wybredni. Zobaczymy dla testów nawet, jakie dzieciaki by z tego wyszły. Jestem ciekawa tej genetyki, jak to się dziedziczy i tak dalej. Dobrze, no to co my tu spróbujemy? No trzeba go jakoś poderwać, nie? Pożartujmy z nim troszeczkę. Puścimy, niech oni tam gadają. A, gdzieś sobie... O, sorry, nie mamy drugiego krzesła. Moment, to zaraz dokupimy. Dokupimy drugie <laughs> krzesło.
Yy, krzesło, krzesło. Ja bym chciała takie samo. Tu, tu, tu. Yy, gdzieś tu był taki ten, żeby sobie to powielić, czy coś w te mańka? Mogę? Mogę chyba. Edytuj, nie, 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 nie. Skopiuj mi to. O, o, o. Tu? A nie mogę tu. A, bo tu jest ten kwiatek. Dobra. To czekajcie. To ja może ten kwiatek przesunę sobie po prostu. I wezmę go na przykład tutaj. O. Pięknie. A krzesełko dostawimy do stołu. Tu, tu, tu. Obróć się. O tak. Dobra. Dobrze, to już mamy gdzie usiąść. Co by im tu dać? Mów logicznie, dobrze. Ja nie wiem, czy on lubi żarty. O, chyba lubi. Wyrzuć z domu? Nie. Zapytaj o ich, ich o swoje problemy, jakich ich, jak on jest jeden. Pomów o tym, jak kontrolować gniew. Zapytaj o karierę. Możemy go zapytać. Ale ja bym chciała, żeby tutaj w romans uderzyli. Pokaż swój urok. Ona ma szósty poziom uroku. Z tego, co tutaj udało mi się nabić jej wcześniej przez komputer. No, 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 no. Pokaż ten romans jeszcze. Powiedz, że chcesz poznać lepiej drugą osobę. No, ja bym chciała, chciałabym, chciała. Yy, co możemy jeszcze? Skomplementuj ubiór. Słuchajcie, dajemy wszystko, co możliwe z tego romansu. O, podobieństwa. Także wyznaj, że wciąż czujesz się niezręcznie. Zasugeruj zostanie powiernikami. Mm, to jest jakiś wybór relacji. Ja bym chciała, żeby ta relacja była bardziej raczej taka mm, romantyczna. Romans. Pocałuj w czoło. Dziwne, ale przytul kochająco. O, spróbujmy, spróbujmy pójść o krok dalej. Też nie chciałabym go spłoszyć, nie? No dla naszych tutaj potrzeb testowania to fajnie by było, jakbyś... O, przecież on jakiś taki jest nieprzystępny? No to powiedz mu, że się niezręcznie czujesz. Patrzcie, i serduszka nam zleciały. Oj, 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 oj. Ajajaj. Nie, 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 ale nie dajemy się, nie dajemy, nie dajemy. E, pogadajcie jeszcze trochę. Przyjaciele. Aha, bo my tutaj mamy... My tutaj mamy możliwość zerknięcia sobie. No coś tam rośnie ta miłość, ale bez przesadyzmu, nie? Wzajemne zauroczenie, nawet nie sympatia. No to trzeba nad tym popracować, coś mi się zdaje. E, podaruj bukiet. Ciekawe, czy to lubi. Przytul... A, nie chciał się przytulić. Przekaż podarunek. Takuro, Takuro. Nie bądź taki ostry dla nas. Za rękę i rozmawiaj. Uch, jaki bukiet wyciągnęła.
Piękna sprawa.
Oh,
Opisz różne odmiany roślin. A to mu opisz, może się zaciekawi.
Finsta bin Soven.
Dobrze. Zrób słodkie zdjęcie. O, proszę. Prezent numer dwa. Dopiero bukiet. Już prezent. Zasypujemy go tu wszystkim. E, wspólne plany.
Chuba
Słuchajcie, ja tutaj nad nimi trochę popracuję. I... O!
Oh.
Swanvi Shamibu.
O kurcze, o kurcze, widzicie?
Rubiza.
Wziął ją za rękę, jakie to miłe. Coś tam nam tłumaczy. Marcelina przytakuje. No, no, no. Dobrze, ja tutaj, tak jak zaczęłam mówić, popracuję trochę nad nimi i wrócę do Was, kiedy uda się tu coś więcej uzyskać, bo widzę, że na razie jesteśmy na wzajemnym zauroczeniu, idziemy w kierunku sympatii, tak patrząc. A na samej górze jest prawdziwa miłość. No i po randce wstał i uciekł. Ale troszeczkę nam się udało tutaj podbić tę wzajemną sympatię. Pokażcie tu, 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 o tu. Zmierzamy w kierunku sympatii. Może się tu uda coś z tego. Zobaczcie, jaka Marcelina jest zadowolona. Widzieliście? To normalnie <laughs> szczęśliwa. Dobrze, to ja ją tutaj puszczę. Ona chyba idzie teraz pranie robić. No to niech tam sobie działa. No ten Takuro, powiem wam, no, nie będziemy wybrzydzać, tak jak już mówiłam, to <laughs> jeszcze raz to powtórzę. I niechby tam było. Zobaczylibyśmy, jak genetyka działa u dzieciaczków. I cóż, plany na następny odcinek są takie, że chyba pójdziemy w ten podryw. Będę go starała się tutaj zapraszać, albo gdzieś wyjdziemy może z nim na miasto, nie? O, zobaczylibyśmy coś innego. No i chciałabym dojść do tego, żeby oni się zaręczyli. I po prostu, żebyśmy zrobili im ślub. Natomiast jeśli chodzi o tę pracę, to niech ona idzie jeszcze raz, bo tam chyba... Czekajcie, zaraz zobaczymy, jak to było z tym harmonogramem. E, tak, jeszcze jeden dzień pracy. E, patrzę, jak my stoimy. Pokazuje nam tu gdzieś, ile mamy do awansu. Chyba tutaj tego nie ma. Pragnienia, preferencje. W każdym bądź razie niech ona pójdzie ten jeszcze raz, a potem jej zmienimy na coś innego. Chociaż niby ona tutaj przyjechała na tę wymianę pracowników, ale przecież w korporacji też może być przesunięta gdzieś indziej, więc yy, jeszcze raz pójdzie, a potem pomyślimy coś innego, może jakąś pracę uda nam się znaleźć bardziej otwartą, no nie wiem, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda. Pomyślimy nad tym, ale też chciałam się skupić na tym Takuro, skoro już tak nam tutaj dobrze idzie z nim. Gdzie ty jesteś, Takuro? I patrzcie, ciągle nie możemy mu nic wysłać, bo on nie mieszka w obecnym regionie, także jedyna szansa to, żeby go zapraszać do nas albo nie wiem, może gdzieś na miasto. Popróbujemy to w następnym odcinku. A ja za to oglądanie dzisiejsze Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam za uwagę, za poświęcony tutaj czas.
No i pomimo tych drobnych nieporozumień związanych <laughs> właśnie z tym, że to jednak jest królicza nora, a nie otwarta kariera, no to udało nam się jednak coś tam zobaczyć. Nie tyle może pracę, co przynajmniej tego takura udało się trochę poderwać. To dobre i to. <laughs> Dobra, dzięki Wam jeszcze raz za oglądanie. Wszelkie lajki, subskrypcje, komentarze bardzo mile widziane. A ja już Wam dzisiaj dziękuję i do następnego. Cześć!